Witaj w podcaście Business Marketer, w którym poznasz praktyczne sposoby wsparcia sprzedaży i rozwoju firmy dzięki nowoczesnemu marketingowi B2B. W pierwszym sezonie udostępniam zupełnie za darmo w formie podcastu moją książkę ABC Marketingu B2B. Zapraszam, Łukasz Kosuniak. Webinar, czyli jak dzielić się wiedzą i pozyskiwać klientów na odległość. Dzielenie się wiedzą to najskuteczniejsza metoda pozyskiwania klientów B2B i budowania silnej marki w Twoim środowisku. Jeżeli chcesz uczyć w sposób efektywny, wypróbuj webinary. Z tego odcinka dowiesz się m.in., dlaczego webinary są skuteczne w B2B, jak prowadzić je dobrze, jakich błędów unikać, aby wycisnąć z nich jak najwięcej. Bez wdawania się w dyskusje filozoficzne i rozważania technologiczne, można przyjąć, że webinar to szkolenie prowadzone za pośrednictwem internetu. Zazwyczaj webinary są dłuższe niż materiały wideo spotykane na YouTube. Często łączy się je z quizami, testami czy ankietami, które urozmaicają przekaz oraz bardzo się przydają w generowaniu leadów. Na rynku funkcjonuje wiele specjalistycznych narzędzi do prowadzenia webinarów. Można też korzystać z opcji streamingu wideo dostępnych w mediach społecznościowych. Dobór platformy zależy od celu webinaru oraz technologii wykorzystywanych w komunikacji z klientami i generowaniu leadów. Dlaczego warto produkować webinary? Kiedy kilkanaście lat temu zdecydowaliśmy się w zespole na prowadzenie webinarów, naszym podstawowym celem było zmniejszenie kosztów szkoleń partnerów handlowych. Obawialiśmy się, że może to wpłynąć negatywnie na jakość przekazywania wiedzy, ale postanowiliśmy zaryzykować. Już po kilkunastu przeprowadzonych webinarach zauważyliśmy, że ocena jakości nie spadła, a dodatkowo znacznie poszerzyła się grupa osób, które brały udział w większej liczbie szkoleń. Pierwsze wyniki były bardzo zadowalające, dlatego zdecydowaliśmy się na stworzenie całościowego programu, w którego ramach przeprowadziliśmy ponad 200 webinarów i przeszkoliliśmy około 5000 osób. Po usunięciu błędów i niedociągnięć, które zdarzały się nam na początku, średnia ocena takich prezentacji była o 15% wyższa od oceny szkoleń stacjonarnych, tradycyjnych. Co zyskasz po wprowadzeniu webinarów do marketingu B2B? Po pierwsze, zasięg i oszczędności. W wypadku szkoleń tradycyjnych zwiększenie liczby uczestników oznaczałoby zwiększenie wydatków. Webinary eliminują ten problem. Jeżeli szkolenia są elementem Twoich działań marketingowych, webinary obniżą znacznie koszty całego projektu. Nie twierdzę, że każde szkolenie da się zastąpić webinarem, ale jest zaskakująco dużo obszarów, w których zalety takiej formy przekazywania wiedzy są bezdyskusyjne. Webinary uniezależniają Cię od odległości i sprawiają, że wszyscy uczestnicy mają równy dostęp do Twoich treści. Większość klientów czy partnerów handlowych firm B2B to ludzie niezwykle zajęci, zatem wygospodarowanie całego dnia na dojazd na miejsce szkolenia jest dla nich bardzo trudne. Na webinar wystarczy wygospodarować godzinę.
Dzięki temu, że dostarczasz treści drogą elektroniczną, dysponujesz potem zapisem spotkania i możesz go udostępniać osobom, które nie uczestniczyły w szkoleniu. Promocja marki. Gdy prowadzisz webinary i dzielisz się wartościową wiedzą, budujesz bardzo pozytywny wizerunek swojej marki w grupie docelowej. Jeśli promujesz webinary w mediach społecznościowych, masz pretekst, aby odzywać się do potencjalnych klientów bez nakłaniania ich do zakupu. Tworzysz w ten sposób grupę osób, które poznają Cię jako profesjonalistę i z którymi później dzięki temu łatwiej będzie Ci rozpocząć rozmowy handlowe. Zaangażowanie. Osoba, która poświęciła godzinę swojego czasu na uczestnictwo w webinarze, wykazała się ponadprzeciętnym zaangażowaniem. Co prawda nie oznacza to, że na pewno kupi Twój produkt, ale z pewnością jest bardzo zainteresowana tematyką omawianą podczas szkolenia. To zdecydowanie dobry prognostyk sukcesu sprzedażowego. Informacja zwrotna. Umożliwienie interakcji podczas webinaru pozwala na uzyskiwanie błyskawicznej odpowiedzi uczestników na pytania dotyczące poruszanych kwestii. Z praktyki wiem, że klienci bardzo bronią się przed wypełnianiem formularzy na stronach, natomiast gdy uczestniczą w webinarach, chętnie dzielą się swoimi opiniami. Webinary z założenia polegają na interakcji, dlatego liczba pytań w sekcji pytań i odpowiedzi jest znacznie większa niż na tradycyjnych szkoleniach czy prezentacjach. Wiąże się to z pewnością z bardziej personalnym charakterem szkoleń internetowych. Zachęcam do jak najczęstszego stosowania quizów czy konkursów. Po pierwsze, jest to ciekawe urozmaicenie, a po drugie, bardzo skuteczna metoda pozyskiwania informacji o klientach i ich potrzebach. Dobre narzędzia do webinarów tworzą raporty z takich interakcji, dzięki którym można segmentować klientów i planować kolejne działania dla każdego z nich. Generowanie leadów. Dobrze przeprowadzany webinar to nie tylko sesja edukacyjna. Wiele firm używa ich wprost do generowania leadów. Ważne jest to, aby dostosować szkolenie do etapu klienta w procesie zakupowym. Interaktywne spotkanie ze wstępnym profilowaniem klientów pomoże na początku określić ich potrzeby oraz tematykę kolejnych, bardziej produktowych etapów komunikacji. Na przykład dla klientów znajdujących się na etapie porównywania ofert, webinary prezentujące produkty w sposób bardziej bezpośredni mogą być bardzo cenne. Pytania kwalifikujące, zadawane na przykład na podstawie kryteriów BANT, dadzą Ci informację, do kogo skierować handlowców, a komu przyda się kolejna dawka wiedzy. Treść do działań content marketingowych. Gdy przygotowujesz webinar, pamiętaj o tym, że przy odrobinie planowania i dyscypliny może się on stać bazą wielu dodatkowych formatów, które pozwolą Ci docierać z treściami do nowych klientów. Webinar może być podstawą wielu materiałów zawierających wartościową treść. Taka zamiana formatu nazywa się recyklingiem lub reformatowaniem. Poniżej kilka przykładów. Odpowiednio przygotowane slajdy do szkolenia mogą być później wykorzystane podczas spotkań z klientami, a także opublikowane np. na SlideShare, dzięki czemu dowie się o Tobie znacznie więcej potencjalnych klientów.
Wideo z zapisem webinaru jest dodatkowym formatem, który możesz w całości lub części udostępnić uczestnikom spotkania albo osobom, które były na nie zarejestrowane, ale nie mogły wziąć w nim udziału. Transkrypcja webinaru może posłużyć jako baza formatów tekstowych, np. e-booków lub artykułów. Pamiętaj, że już sam zapis sesji Q&A będzie ciekawym materiałem na firmowego bloga. Jak prowadzić webinary? Pamiętaj o trzech etapach tego procesu. Przygotowanie, realizacja i follow-up. Na etapie przygotowań ważne jest zebranie wszystkich niezbędnych materiałów, zorganizowanie infrastruktury, czyli oprogramowania, komputerów, słuchawek, mikrofonów itd. Oraz zespołu, który będzie odpowiedzialny za cały proces. Najmniejszy zespół powinien się składać z producenta oraz prelegenta. Producent będzie odpowiadał za sprawy techniczne i organizacyjne. Prelegent zajmie się kwestiami merytorycznymi. Podczas samego webinaru rolą producenta będzie upewnianie się, że wszyscy uczestnicy widzą i słyszą prelegenta oraz pomaganie osobom, które będą zgłaszały problemy techniczne. W tym czasie prelegent będzie się skupiał na prowadzeniu prezentacji, zadawaniu pytań oraz odpowiadaniu uczestnikom. Po zakończeniu webinaru producent zorganizuje komunikację follow-up, na przykład będzie wysyłał link do nagrania, linki do dodatkowych materiałów, zaproszenia na kolejne webinary itd. Prelegent z kolei będzie mógł uzupełnić prezentację tematami zgłoszonymi podczas sesji pytań i odpowiedzi. Najczęstsze błędy organizatorów webinarów. W mojej praktyce marketera przeprowadziłem lub zorganizowałem ponad 200 webinarów i wiem, że czasem nawet drobny błąd może oznaczać zakończenie wirtualnego spotkania. Dlatego zachęcam Cię do wysłuchania poniższej listy błędów, abyś mógł uniknąć najczęstszych z nich. Warto też szkolić osoby prowadzące webinary i wyrabiać w nich pozytywne nawyki, wtedy ryzyko błędu będzie znacznie mniejsze. Błędy związane z doborem tematu. Zazwyczaj dotyczą zbyt ogólnej tematyki webinaru, dodatkowo niedostosowanej do grupy docelowej. Brak segmentacji zmusza organizatorów do wysyłania zaproszeń do całej bazy klientów. To droga na skróty, oznacza niski współczynnik rejestracji oraz grupę dość przypadkowych uczestników, którzy nie będą zadowoleni z niedopasowanego tematu. Im lepiej określony i dopasowany do grupy temat, tym większa skuteczność webinaru. Sama prezentacja multimedialna również może zawierać wiele błędów. Brak jasnej struktury, nieczytelne wykresy i tabele oraz informacje, które rozpraszają zamiast kierować uwagę na prowadzącego, to najczęściej pojawiające się mankamenty. Błędy organizacyjne mogą sprawić, że dobrze przygotowana treść nie dotrze do odbiorców. Warto pamiętać o zaproszeniach wysyłanych z odpowiednim wyprzedzeniem, zawierających szczegółowy program szkolenia oraz procesu rejestracji. Seria przypomnień dla osób, które nie zarejestrowały się za pierwszym razem, pozwoli zwiększyć liczbę uczestników spotkania online. Zebranie odpowiednich materiałów i udostępnienie ich uczestnikom to ważny aspekt, który wpływa nie tylko na przebieg prezentacji, lecz także na postrzeganie firmy.
Sprawdzenie błędów językowych na slajdach, stworzenie pytań ankietowych czy instrukcji dla uczestników webinaru z odpowiednim wyprzedzeniem daje im pewność, że mają do czynienia z profesjonalną firmą. Pamiętaj, że po rozpoczęciu webinaru nie da się już wcisnąć pauzy. Każde niedociągnięcie będzie widoczne dla wszystkich uczestników. Błędy techniczne. Są szczególnie bolesne, bo mogą spowodować przerwę w webinarze, a nie ma nic gorszego niż czarny ekran podczas spotkania online. Często problemy wiążą się z awariami, np. komputerów, sieci, oprogramowania. Nie da się tego uniknąć, ale można mieć plan B. Zapasowe komputery, prezentacje umieszczone w chmurze, e-mail lub SMS do uczestników gotowy do wysyłki, gdy zajdzie taka potrzeba. To podstawowe zasady bezpieczeństwa. Warto też poinstruować prelegentów na przykład co do tego, aby podłączyli komputer do zasilania, zanim zaczną webinar. Śmieszne? A jednak zdarzyło się nam, że komputer prelegenta się wyłączył, bo w trakcie prezentacji rozładowała się bateria. Na szczęście obok siedział producent i udało się dokończyć szkolenie przy użyciu jego sprzętu. Do bardziej drażniących błędów należy słaba jakość dźwięku lub obrazu. Dlatego właśnie warto robić próby. Jeżeli sieć firmowa jest zbyt obciążona, aby transmitować wideo, może warto poprowadzić webinar z domu albo z wynajętego pomieszczenia. W webinarach, które przygotowuję, wprowadziliśmy obowiązek korzystania ze słuchawek z mikrofonem. Wbudowany w komputerze mikrofon znajduje się zbyt blisko klawiatury i delikatne stuknięcia w klawisze zmienia w niemiłosierny jazgot, który trudno znieść uczestnikom. Słuchawki zapobiegają sprzężeniom, czyli bardzo nieprzyjemnym dźwiękom wynikającym ze zbyt małej odległości mikrofonu od głośników komputera. Podsumujmy. Webinar nie jest remedium na wszystkie problemy marketerów. Wymaga przygotowania, zapewnienia odpowiedniej infrastruktury oraz dyscypliny na etapie realizacji. Pamiętaj też, że w szkoleniu online nie liczba uczestników ma znaczenie. W marketingu B2B webinary organizuje się po to, aby spośród ich uczestników pozyskiwać wysokiej jakości leady. Zachęcam do wypróbowania tej metody, bo jest ona jednym z najefektywniejszych sposobów produkcji treści, którą da się przełożyć na wiele przydatnych formatów komunikacji marketingowej B2B. To wszystko w tym odcinku podcastu Business Marketer. Jeżeli chcesz być na bieżąco, koniecznie subskrybuj nas na Twojej ulubionej platformie podcastowej. Wszystkie odcinki podcastu i dodatkowe materiały znajdują się na stronie businessmarketer.pl, gdzie znajdziesz też link do zakupu mojej książki ABC Marketingu B2B.